Dziady, część druga, fragment drugi. Guślarz. Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora, jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wsiadły, świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Guślarz i starzec. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Widmo zza okna. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci, przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska, jestem złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie, kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca. Guślarz. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Widmo. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka, ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarnka.
Chór. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka, ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarka. Chór ptaków nocnych. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku sługi twoje, któreś ty pomorzył głodem, zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie i tam ja szponę zagłębię. Dostanę aż do wątroby, nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Chór. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A chyż, a chyż.